Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Ej, kochani, dostałam drugą paczuszkę niespodziankę od naszej Anulki Zdrapowiczki. Ja Anulki wys- Anulce wysłałam również paczuszkę, bo mamy imieniny tego samego dnia. No ale nie spodziewałam się, że Ania wyśle mi też fajną pakę. Zobaczcie, przecież to jest ogromna paczka. Boże, wystarczyłaby kartka, tak jak już wspominałam na filmiku u Wandzi, i byłabym mega szczęśliwa. Dobrze kochani, no zobaczmy, co Anulka nam tutaj wysłała, bo sama jestem bardzo ciekawa. Odwrócę paczuchę, bo tu są dane. Ja sobie tylko przykryłam drapeczką. Boże, Ania, po co? Normalnie... Dobrze. Oj, przepraszam kochani, z tego wszystkiego. Poruszył mi się statyw, ale zaklejony. Kurczę, normalnie wiecie co, no tak mi jest głupio, yy, że no aż takie prezenty. Oj, Anulka. Co my tu mamy? Mamy czekoladki, kochani. Bardzo fajne, mleczne. Ojejku. Ania, przecież to, to są drogie, drogie czekoladki. Matko święta. O Jezu. Co my tutaj mamy? Czekoladowa mieszanka imieninowa. Zobaczcie, no i to wystarczyłoby. Naprawdę by wystarczyło. <laughs> Dzięki Ci, Anulka. Naprawdę bardzo Ci dziękuję z całego serduszka. Co my tu mamy? Patrzcie, kochani. Świeczka. Boże, świeczka. Wiecie co, ja naprawdę kocham świeczki. Ja uwielbiam, jak pachnie dom świeczkami. W pracy też, nie uwierzycie, mam tyle świeczek, że porozstawiane, pozapalane. Po prostu uwielbiam to. Mam oczywiście zdrapeczki, no bo przecież jak żeby mogło być inaczej. Tutaj już nic nie ma. Oj, Ania. Mamy cztery zdrapeczki Superlinie. E, powiem Wam, że prezenty muszą się podobać, <laughs> tak? Więc trafiłaś w dziesiątkę z tą świeczuchą i z tymi czekoladkami. Tu mamy kartkę. Boże, zobaczcie, jaka piękna. O Matko Święta, jaka piękna kartka.
<laughs> Nie wierzę. <laughs> Jaki magnes. Spójrzcie, kochani. Dziękuję Ci, Anulka, dziękuję. <laughs> Zdrowia, szczęścia, pomyślności. A wieczorem dużo gości, bo tak, y, taki dzień się zdarza raz. Będzie balanga na full gas. Muza nie gra całą parą. Niech sąsiedzi w ściany walą. No tak. Wszystkiego najlepszego, kochana, życzy Ania z kanału Zdrapkowiczka. E, dziękuję Ci, Anulka, naprawdę kartka jest przepiękna. Boże, naprawdę piękna jest ta kartka. Ona się tak świeci. Zobaczcie, z brokatem. No cudo. Do tego ten psiaczek. Fantastycznie, naprawdę. Aż, aż nie wiem, co powiedzieć. Dobra, kochani, bierzemy się za drapanie tych super linii. Będziemy razem drapać. Myślę, że nie będzie nam to długo zajmowało. Obniżę sobie tylko statyw, żeby było dobrze widać. No i bierzemy się do dzieła. Jak coś, to krzyczcie. Dobrze, kochani, to szukamy. Będę, będę drapać po dwa symbole. <laughs> Boże, kochany, normalnie wiecie co? Takie niespodzianki są fantastyczne, naprawdę. Mamy leżak i czapeczkę. Szukamy, mamy leżak. Mamy czapkę. Tutaj jest też czapka. Ania na urodziny też mi zadedykowała tą drapkę. Yy, powiem Wam szczerze, że dopiero jak nadrabiałam odcinki, yy, to po prostu tak się wzruszyłam, bo no nie wiedziałam o tym. Yy, Motylka teraz sobie szukamy. Motylek jest tu. I tutaj są motylki. Naprawdę fajna to jest taka niespodzianka. Słonik. Nie ma słonika. Mamy rolki i kwiatek. Szukamy, a tu jeszcze czapeczkę zgubiliśmy z tego wszystkiego. Rolki i kwiatek. Tutaj mamy rolki i mamy kwiatka. Tu jest też. Ajdź, mówię Wam. Parasol i piłka. Parasol mamy tu. Ej, mamy gdzieś parasol? Nie mamy. Piłeczki też nie mamy. Kości i rower.
Tu mamy rower. Tutaj też mamy. Tu mamy rower. A kości nie widać. Dobrze. Następny symbol to popcorn i cytryna. Mamy cytrynę. Tutaj też mamy tych cytrynek. Dobra jest herbatka z cytrynką. Tu mamy cytrynę, a popcornu nie ma. Dobrze, następny symbol to okulary i ptak. Tu mamy okularki. Tutaj też. Tu mamy ptaszka. I tu są okulary. Super. Dalej mamy diament i słoneczko. Słońce mamy tu. Diament wyżej. Tu mamy diament. I to by było tyle. Dalej mamy moneta i klapki. O, patrzcie, i mamy linię. Ojć, Andziu, Andziu. Mamy linię, kochana. Tu mamy klapeczki i to by było tyle. Serduszko. Serduszko jest dla Ciebie, Anulka. Tu mamy, patrzcie, mamy drugą linię. No, fantastycznie. Teraz mamy wiatrak. Ale wiatraka to ja nie widziałam. No i dwa ostatnie symbole mamy, kochani, księżyc i biedronka. Księżyc mamy tu, tutaj i tu biedroneczki nie ma. No dobrze, no to sobie sprawdźmy, co my tutaj mamy. Może jeszcze przybliżę troszeczkę. Ojejku, jejku, o matko, zobaczcie, dycha. No świetnie. I dycha dwadzieścia złotych na tej zdrapeczce. No fantastycznie, Ania. L L kontrolne. Bardzo się cieszę. Trafiło się. Dobrze, teraz mamy drugą. No i szukamy, szukamy sobie. Mamy parasol i moneta. Tu mamy monetę. Tu jest też moneta. I na dole mamy parasol i tutaj. Gdzieś zgubiłam, bo ja to lubię gubić, wiecie, nie? Dobrze, teraz mamy księżyc i gwiazda. Księżyc jest tu.
Gwiazdę mamy tutaj i księżyc jest tu. No dobrze. Następne dwa symbole to biedronka i kwiat. Kwiatek jest tutaj. Mamy kwiatka. Tu jest też kwiatek. Biedroneczka. Kwiatek. Dobrze, to by było na tyle. Ok, następny symbol to cytryna i słońce. Słoneczko mamy tu. Tu jest słoneczko, cytrynki nie widzę. Dobrze, teraz mamy rower i słoń. Rower jest tu. Słonik. Rower. Rower. Słoniki na szczęście. Dobrze. Następny symbol to tęcza i wiatrak. Nie widzę. Tu jest wiatrak, ale tęczy nie ma. Dobrze, następny symbol to kości i leżak. Kości są tu. Tu mamy kości, ale leżaczka nie ma. Dobrze, teraz mamy serduszko i arbuz. Tych symboli też nie ma. Następny mamy sakwę i kraba. Kraba mamy tu. Tu jest krab. Sakwa jest tutaj. Dobrze. Następny symbol to jest diament i łódź. Łódź mamy tutaj i tu. Tu są łodzie. A księżyc tutaj jeszcze jest. Diament i łódź szukamy. Diamencik jest tutaj. Dobrze, i dwa ostatnie symbole to lody i okulary. Okularki mamy tutaj i tutaj. Tu jest jeszcze łódź. Dobrze. Czyli ta zdrapeczka na to wychodzi jest przegrana. Tak, B R L. Także nie szkodzi. Mamy jeszcze dwie.
Teraz mamy biedronka i dzwon. Tutaj nie mamy. Tu mamy biedroneczka. I tu jest biedronka. Ale dzwona nie widzę. Dobrze, teraz mamy serce i klucz. Serduszko Anulka. Tu też serce. Ile tych serduszek? Mamy serce, ale klucza do serca nie ma. Korona i rower. Rower jest tu. Korony są tutaj. Dwie nawet. Tu mamy rower. I na dole jest rower. Dobrze. Teraz mamy księżyc i czapka. Czapeczka jest tu, tutaj, tutaj. Księżyc mamy tu. I to by było na tyle. Dobrze, następne symbole to krab i sakwa. Sakwa jest tu. Mamy sakwę. O, serduszko, zgubiłam serce, widzicie? I tu mamy kraba na końcu. Ok. Następny symbol to arbuz i kwiat. Tu mamy arbuzik. I to by było na tyle. Teraz mamy wiatrak i leżak. Wiatrak jest tu. Też mamy wiatrak. Leżaka nie widzę. Za to sakwa się znalazła. Dobrze, teraz mamy rolki i ptak. Rolki są tu. Rolki, ptak. Tu są też rolki. Dobrze. Następny symbol to łódź i gwiazda.
Gwiazda jest. Tu jest gwiazda. I tu jest gwiazda. Następny symbol to okulary i tęcza. Okularki mamy. Okularki mamy. Tęczy nie widzę. No i ostatnie dwa symbole to parasol i podkowa. Mamy podkowę. I tu mamy parasole. I to by było na tyle. Dobra, sprawdźmy sobie kontrolne. Tak samo L A R, ale nieważne, bo ta jedna zdrapka pierwsza uzupełniła wszystkie. Dobrze, to mamy kwiatek i rolki. Rolki mamy tu. Następne i jeszcze jedne. I mamy kwiatek. Dobrze. Teraz mamy, kochani, kości i krab. Krabik jest tutaj. Kości nie widzę. Tu jest krab następny i kości nie ma. Chyba, no nie ma. Dobrze, następny symbol to cytryna i łódź. Tu mamy łódź. Tutaj jest cytryna, cytryna, cytryna. Tu mamy łódź, cytryna. Dobrze. Dzwon i popcorn. Tu mamy tak. Tu mamy też popcorn. Tu jest dzwon. Ok. Następnym mamy biedronka i arbuz. Arbuz jest tu. Następny. I następny arbuz. Biedronki nie widzę. Teraz mamy, kochani, czapka i rower. Czapeczka jest. Rower też jest. Super. Teraz mamy serduszko i sakwa. Serduszko mamy tu.
Tu jest serce. Sakwy nie widzę. Następny symbol to ptak i podkowa. Ptaszek jest tutaj, tu, tu. I tu rower zgubiliśmy. Ptaszka mamy tutaj, podkowy nie ma. Następny symbol to słońce i okulary. Mamy słoneczko. Okularków nie widzę. Następny symbol to księżyc i moneta. Mamy monetę. Mamy księżyc. Tutaj jest moneta z księżycem. Tutaj mamy monety i księżyc. Dobrze. I ostatnie dwa symbole to korona i gwiazda. Tu mamy koronę, korona i to by było na tyle. Sprawdźmy sobie kontrolne, bo one nam pomagają. Mamy B R A, czyli kochani, na wkład dwudziestu złotych na superlinię te trzy drapeczki, kochani, przegrały. Za to ta jedna nadrobiła za te cztery. Do tego świeczuszka, cukiereczki, super bombonierka, tak, bardzo droga oczywiście. I ta przepiękna karteczka z tym cudownym magnesem dla Ciebie i z życzeniami. Jeszcze raz Ci, Aniu, bardzo dziękuję z całego serduszka. Zostawcie Anulce łapeczki, jakiś fajny komentarz. Dla mnie możecie zostawić subskrypcję, łapki i jakiś fajny komentarz. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie tego odcinka i jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego i wszystkim Anulkom, wszystkim, jakie znam An-, Annom, życzę wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Kochani, buziaczki, pa!